Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Procedujemy druk o zaniechaniu ścigania za niektóre czyny związane z organizacją wyborów prezydenckich w 2020 roku. Projekt, który tak naprawdę powinien nazywać się Bezkarność Plus. Jest on zresztą bliźniaczo podobny do projektu sprzed miesiąca. Wtedy tylko mówiliście o legalności działań, teraz o zaniechaniu ścigania, ale uzasadnienie nawet jest w jota w jotę skopiowane. Ustawa zakłada, że nie popełnił przestępstwa wójt, burmistrz czy prezydent miasta, który w czasie stanu epidemii przekazał Poczcie Polskiej spis wyborców w związku z nielegalnymi wyborami. Postępowania w sprawach o przestępstwo wszczęte i niezakończone prawomocnym wyrokiem przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy umarza się, a skazanie za to przestępstwo polegające na podjęciu działań ulega zatarciu z mocy prawa. Ustawa prosta, bo ma tylko jedną stronę, ale uzasadnienie już ma trzy strony. No i co tam ciekawego w tym uzasadnieniu jest? Przeczytajmy. Potrzeba i cel przyjęcia projektowanych rozwiązań wynika z kształtowania się linii orzeczniczych, które opierają się na redukcyjnej i formalistycznej wykładni dokonywanej przez wojewódzkie sądy administracyjne oraz niektóre sądy powszechne. Sądy te, bez wyraźnych podstaw prawnych ku temu, orzekały o przekroczeniu uprawnień przez wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. Potem różne żale, że przecież wszystko było prawomocne, no i dalej. Niestety tylko niektórzy wójtowie, burmistrzowie, prezydenci zdecydowali się podjąć decyzje nakierowane na troskę o ciągłość władzy państwowej, polegającej na przekazywaniu spisu wyborców Poczcie Polskiej. Rażąco niesprawiedliwe jest to, że wójtowie, burmistrzowie, prezydenci miast, którzy działali w zaufaniu do władzy ustawodawczej oraz władzy wykonawczej, muszą obecnie zmierzyć się z kolejnymi postępowaniami karnymi, których przedmiotem jest przekazanie spisu wyborców operatorowi wyznaczonemu, a więc Poczcie Polskiej. Ciężko takie uzasadnienie poważnie traktować i nie można go poprzeć. Dodatkowo przecież istnieje uzasadniona obawa, że PiS wykorzysta tę ustawę, aby później rozciągnąć je na wszystkich urzędników, już nie tylko samorządowców, ale wszystkich urzędników i nie tylko na wybory, ale na cały czas pandemii, na wszystkie działania związane chociażby z całkowicie nielegalnym lockdownem. Nie wiem, na jakiej partii Prawo i Sprawiedliwość się wzoruje, ale wiem, na jakiej organizacji. Ponieważ wasze działania przypominają coraz bardziej działanie włoskiej mafii. Oni, aby chronić swoich współpracowników, opracowali system zwany omertą. A wy wynieśliście to poziom wyżej, opracowując projekt ustawy nazwany Bezkarność Plus. Konfederacja oczywiście zgłasza wniosek o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.